Jesteś w Bielskich Babeczkach i dołączasz do pomocy potrzebującym na Ukrainie. Sama też masz rodzinę w Kijowie. Co wiesz na temat ich obecnej sytuacji?
Moja rodzina akurat jest bezpieczna, ale wiem, że wiele rodzin nie może sobie pozwolić na takie stwierdzenie. Jesteśmy w stałym kontakcie. Ciocia akurat jest na wsi, brat cioteczny jest na Ukrainie, w sensie w Kijowie na Ukrainie, wraz ze swoją żoną i dzieckiem. Są bezpieczni na szczęście. U nich się nic nie dzieje, wszystko jest w porządku, także nie cały Kijów jest oblężony, nie wszyscy są w tragicznej sytuacji, ale trzeba pamiętać o tym, że są ludzie, którzy naprawdę nie mogą sobie pozwolić na takie stwierdzenie i jest im bardzo ciężko. Jeżeli możemy jakoś ich wesprzeć, to róbmy to tak, jak możemy.
A kto ma największe doświadczenie w pomaganiu? Stowarzyszenia, fundacje, koła gospodyń wiejskich, ochotnicze straże pożarne, a także różne grupy pomocowe, grupy sąsiedzkie, szkolne koła wolontariatu. I właśnie one współpracują ze sobą w Podlaskiej Sieci Samopomocowej Podaj Dalej. Sieć działa głównie na południu województwa podlaskiego, w powiatach bielskim, siemiatyckim i hajnowskim. 28 lutego sieć spotkała się w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Bielsku Podlaskim, aby uzgodnić najpilniejsze potrzeby i rozdzielić zadania. To, co wybrzmiało na spotkaniu najgłośniej, to mobilizujmy się lokalnie. Uchodźcy najpierw potrzebują wsparcia na start, dachu nad głową, ubrań, jedzenia. Ale trzeba też pamiętać, że wiele z nich stanie się po prostu mieszkańcami naszych gmin, ich dzieci pójdą do miejscowych szkół, rodzice podejmą tu pracę. Trzeba więc zadbać, aby od początku czuli się u nas dobrze. Kolejne wyzwanie to kryzys humanitarny w samej Ukrainie, a potem czas odbudowy zniszczonego kraju. Ważne będzie mobilizowanie wszystkich lokalnych sił, w tym dobra współpraca z samorządami. W kwestiach bezpieczeństwa niezastąpieni są strażacy.
W sobotę komenda główna wystąpiła z apelem do druhów ochotników o przekazywanie sprzętu, który się po prostu w jednostkach dubluje, który mogliby druhowie z poszczególnych jednostek przekazać stronie ukraińskiej. Odzew był w niedzielę, odzew był tak duży, że do godziny praktycznie 15 magazyny w komendach powiatowych zostały zapełnione. Naprawdę poszło dużo potrzebnego sprzętu.
A jak zwykli mieszkańcy Podlasia mogą pomóc strażakom, tym naszym tu, ale też tym na Ukrainie? Czy jest jakaś taka możliwość?
W każdej miejscowości co druga rodzina ktoś jest w OSP. I to już możemy między sobą, takimi organizacjami jak ten, powiada i jako w razie wolontariatu coś pomagać zbierać. Ja akurat robimy też zbiórkę.
Jestem w współpracy z wójtem, jutro się zbiera sztab kryzysowy w Dziadkowicach, ale też będę część tych rzeczy, które uda mi się zebrać, będę powiadamiał przy ludzi, którzy będą to przynosić, nie? Że nie wszystko być może trafi do gminy, do powiatu. Nasza pomoc będzie najbardziej potrzebna tu w takim mniejszym gronie niż, bo tam naprawdę na poziomie centralnym czy tego tam jest tyle organizacji, że nie, my możemy tam jedynie czekać, aż oni nas o coś spytają, nie? Bo sami to się nie wypchamy, jedynie możemy zaszkodzić.
Aby skuteczniej prowadzić działania w terenie, sieć wybrała ze swojego grona lokalnych koordynatorów pomocy, po dwie osoby w każdym powiecie. Do tych osób można zgłaszać np. czego potrzebują konkretne ukraińskie rodziny, które zamieszkały w gminie. Koordynatorom można zgłaszać także oferty własnej pomocy, np. chęć udostępnienia mieszkania, przekazania sprzętów domowych czy oferty pracy dla Ukraińców. Członkowie sieci w odpowiedzi na potrzeby ruszyli już z akcjami pomocowymi. Jedną z nich jest akcja bielskich babeczek.
Czyli zaczniemy od kiermaszu ciast. Sobota, 5 marca, w parku obok Muszli. Wszyscy w Bielsku wiedzą, gdzie jest. Godzina 13. Zapraszamy do kupowania ciast, kiełbasek z grilla, kaszanki z grilla, może bigosu. Ale zapraszamy też do tego, żebyście przynieśli nam ciasta, bo my same tyle nie napieczemy. Będziemy tam na Was czekać 2 godziny wcześniej. Zapraszamy też, żebyście przynieśli nam chemię, która zostanie przekazana dla ludzi w potrzebie, oczywiście ukraińskiej ludności. Głównie prosiłybyśmy o pampersy, chusteczki, mleko dla dzieciaczków, jakieś jedzenie w słoiczkach dla dzieciaczków, no i takie rzeczy, wiecie, podstawowe, pasta do zębów, szczoteczka, szampon. Przyjdźcie z pełnymi portfelami, no i pomóżcie nam to zrealizować. Zapraszamy. Zebrane pieniądze przeznaczymy na Związek Ukraińców Podlasia i te pieniądze zostaną przekazane na rodziny, które dotrą do Bielska Podlaskiego i będą potrzebowały pomocy.
Więcej o działaniach Podlaskiej Sieci Samopomocowej Podaj Dalej można dowiedzieć się z jej strony na Facebooku. Można także bezpośrednio włączyć się w pracę sieci, trzeba się skontaktować ze swoim powiatowym koordynatorem, przyjść na spotkanie i zacząć wspólnie działać.